Dzisiaj opowiem Ci o tych rzeczach we wnętrzach, na punkcie których totalnie oszalałam, które niesamowicie mi się podobają, które też mniej bądź bardziej są związane z obecnymi trendami, ale które z całą pewnością powodują, że moje serce zaczyna szybciej bić. Oto lista tych rzeczy, które stały się moją obsesją, na które mogłabym patrzeć godzinami i których naprawdę, póki co, nie mam dość. Partnerem kanału jest firma Brain House, która zajmuje się automatyką budynkową, czyli tworzy profesjonalne, inteligentne domy. Link do partnera znajdziesz oczywiście w opisie pod tym filmem. Właściwie pierwszym i też najważniejszym punktem, chociaż w tym zestawieniu kolejność jest przypadkowa, powinna być jakość. Ale pomyślałam sobie o tym, że nie jest to coś, na punkcie czego ostatnio oszalałam, tylko moje szaleństwo trwa chyba od zawsze i myślę, że trwać będzie nadal. Zatem jak na grupie wsparcia powinnam teraz powiedzieć: cześć, jestem Kaja i moją obsesją, z której nie potrafię się wyleczyć, jest paranoja jakości. Tłumaczę też sobie od zawsze, że no przecież każdy ma jakiegoś fioła na jakimś punkcie. No mnie akurat trafił się taki, a nie inny, chociaż będąc tak zupełnie szczerą, to nie jest wcale jedyna obsesja, którą mam, niestety. Ale cóż, po tylu latach nawet nauczyłam się z nią żyć. Myślę, że trochę też się polubiłyśmy. No, generalnie rozumiemy się już bez słów. Nie ukrywam też, że momentami strasznie mnie ona irytuje, non-stop o niej myślę, a jej chwilowe braki w moim życiu powodują u mnie ogromny smutek i też frustrację. No cóż, nie ma to jak przywiązanie. A tak zupełnie szczerze, zawsze uwielbiałam i zawsze doceniałam też jakość, czy to produktów, czy to usług. Uważam, że ten z pozoru bardzo mały i dla wielu osób wcale nie tak istotny szczegół jest absolutnym fundamentem i to właśnie on w ogromnej mierze robi różnicę. Ja mam jeszcze takie dodatkowe przekleństwo albo też błogosławieństwo, że mam naprawdę świetny wzrok i dosłownie w ułamku sekundy jestem w stanie wychwycić pewne mankamenty i pewne różnice, których wiele osób w ogóle nie widzi. Nie potrzebuję miarek, bo moje oczy są moją miarką i im zawsze ufam. Doskonale widzę różnice w jakości i w tych detalach, które dla mnie zawsze były i też zawsze będą niesamowicie istotne. To jest trochę taki love and hate relationship, bo z jednej strony wiem, jak wielkim jest to przekleństwem, a z drugiej strony doskonale też wiem, jak wielkim potrafi być to błogosławieństwem. No, pewnie punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Pamiętam też sytuację ze swoim pierścionkiem zaręczynowym, w którym po dość krótkim czasie zauważyłam, że brylant minimalnie się rusza, więc wraz z moim jeszcze wtedy narzeczonym pojechaliśmy do salonu, w którym został on kupiony z reklamacją. Pani, która przyjmowała tę reklamację, stwierdziła, że to jest moje złudzenie optyczne, bo brylant odbija światło i mi się wydaje, że on się rusza. Zresztą pierścionek ten został obejrzany wtedy chyba przez wszystkich pracowników, którzy akurat byli w salonie i żaden z nich nie widział tego luzu na obsadzonym kamieniu. No nie muszę chyba też mówić, że ci ludzie się dość dziwnie na mnie patrzyli.
Ja oczywiście, jak to zwykle, ja w takich sytuacjach uparłam się i nie odpuściłam, mówiąc, że nie zgadzam się z tym, bo ewidentnie ten kamień się rusza i chcę oddać ten pierścionek do reklamacji i do ekspertyzy. I co się okazało? Dostałam oficjalny list od eksperta tego salonu, który faktycznie stwierdził, że są luzy w obsadzeniu kamienia, bo łapki, które ten brylant trzymały, powinny być mocniej dociśnięte. I podobnych przykładów w swoim życiu mam naprawdę całkiem sporo. Kilka z nich jest nawet związanych z budową mojego domu, ale o tym może opowiem Wam też w innym odcinku. Kolejnym moim ostatnim szaleństwem są dodatki w stylu wabi-sabi, które przepięknie przełamują nowoczesne i proste wnętrza i dodają im odrobiny charakteru. Ja generalnie uwielbiam prostotę, ale od pewnego czasu takie typowe, nowoczesne wnętrza zaczęły mi się już trochę nudzić. A z racji tego, że tych wnętrz na co dzień oglądam naprawdę bardzo dużo, to ciężko mi znaleźć coś, co naprawdę mnie zachwyci, czego wcześniej jeszcze na przykład nie widziałam. Dla mnie ta stylistyka wabi-sabi jest właśnie tym powiewem świeżości. Chociaż nie wiem, czy akurat jest to trafne określenie w stosunku do przedmiotów, które no, co do zasady są właśnie tymi starymi albo inspirowanymi na te bardzo stare, ale mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi. W każdym razie jest to coś innego, jest to dla mnie też niewątpliwie bardzo ciekawe połączenie czegoś, co jest nowoczesne, co jest proste, co idzie z duchem czasu i z duchem technologii, z przedmiotami, po których ten upływający czas już widać. I to jest ich największy atut. Rzeczy, które utrzymane są w tej stylistyce wabi-sabi, idealnie przełamują tę nowoczesność, przepięknie ją zmiękczają, nadają jej też przytulności i ciepła. Ja jestem totalnie na tak. Uwielbiam takie wnętrza, które też nie do końca są wcale takie oczywiste, ale one też w pewien sposób są ze mną spójne, bo ja sama jestem osobą, która bardzo lubi prostotę, nowoczesną stylistykę i technologię, z którą też obcuję na co dzień i której zupełnie się nie boję. A z drugiej strony no mam też w sobie pewną nostalgię i tęsknotę za przeszłością. Być może właśnie dlatego tak bardzo to połączenie i ta stylistyka jest mi bliska. Nowoczesna, prosta, ponadczasowa baza i dodatki w stylu wabi-sabi to jest coś, co ostatnio powoduje u mnie szybkie bicie mojego serca. Przejdźmy teraz do schodów. No, ja co prawda akurat mam dom parterowy, więc u mnie w ogóle schodów brak, ale muszę przyznać, że ostatnio z powodu właśnie tej konkretnej stylistyki zachwycam się domami piętrowymi i naprawdę uważam, że schody mogą być biżuterią wnętrza. Jeżeli ktoś ma dom piętrowy albo jest w trakcie budowy, bądź też zastanawiania się nad takim projektem, to warto zadbać o ten aspekt, bo może się on okazać właśnie taką wisienką na torcie. Myślę, że każdy z nas zgodnie stwierdzi, że od długiego już czasu jednym z popularniejszych rozwiązań w przypadku schodów w nowoczesnych domach są szklane balustrady, które niewątpliwie wyglądają bardzo nowocześnie i też bardzo lekko. No, ja natomiast mam w stosunku do nich sporo zastrzeżeń, o których opowiadałam także już w tym odcinku, więc jeżeli jeszcze go nie widziałeś, to zdecydowanie zachęcam Cię do nadrobienia zaległości i tutaj zostawiam do niego link. Nie kwestionuję w ogóle walorów estetycznych i też pewnego rodzaju uniwersalności, która stoi za taką stylistyką, ale z racji tego, że tych schodów jest naprawdę bardzo dużo w różnych wnętrzach, Musiałam poszukać czegoś, czego wcale tak dużo nie ma, a co wygląda przepięknie. No i oczywiście znalazłam. Są to metalowe balustrady z bardzo delikatnymi, ozdobnymi elementami, które wyglądają niesamowicie elegancko. Te metalowe elementy mogą być w różnej kolorystyce, chociaż jak dla mnie wersja biała oraz czarna, głównie czarna, wygląda najpiękniej. To, co też niezwykle podoba mi się w przypadku tej stylistyki, to jej uniwersalność. Tego typu balustrady będą świetnie wyglądały w bardzo wielu wnętrzach. Wyglądają one subtelnie, wyglądają one lekko, wyglądają one nowocześnie. Jestem przekonana, że będą się przepięknie starzeć. No i pod względem samej funkcjonalności są naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem, dlatego że dotykanie takiej balustrady nie powoduje zostawienia na niej licznych odcisków palcy, a samo czyszczenie takiej powierzchni jest też szybkie i mało uciążliwe. Gdybym budowała teraz dom piętrowy, to na pewno zrobiłabym przy schodach właśnie tego typu balustrady, bo uważam, że są one świetne. To jedno z tych rozwiązań, które nie dość, że wygląda przepięknie, to jeszcze jest bardzo funkcjonalne. No czego można chcieć więcej? Przejdę teraz także do obudowy kominka, bo również znalazłam takie, w których się totalnie zakochałam. I głównie są to obudowy wykonane z kamienia, chociaż nie tylko, na punkcie którego ostatnio mam totalnego fioła. Bardzo podobają mi się naturalne kamienie we wnętrzach. Sama mam kamienny blat w swojej kuchni, który uwielbiam, który też dokładnie pokazywałam przy okazji kręcenia odcinka o mojej nowej kuchni, który możesz zobaczyć tutaj. Teraz natomiast bardzo podobają mi się obudowy kominków, które nie dochodzą do samego sufitu, czyli nie są takimi dużymi, masywnymi bryłami, ale takie portale kominkowe, czyli zabudowy, które kończą się na pewnej odległości na ścianie, na których też można na przykład ustawić jakieś piękne dekoracje. No i oczywiście kamień, który sam w sobie jest cudownym dodatkiem we wnętrzu, który często nie potrzebuje też już nic więcej, by przykuł wzrok. Tego typu kominek mogłabym teraz mieć u siebie w domu, bo on mi się niesamowicie podoba i uważam, że jest przepiękny, bardzo elegancki i też ponadczasowy. Jeszcze tylko ustawić na nim jakiś piękny wazon, na przykład ze świeżymi kwiatami bądź też z jakimiś gałązkami, jakieś inne drobne dodatki, no i całość zrobi naprawdę efekt wow. W tym odcinku mówiłam na temat jodełki francuskiej, węgierskiej oraz klasycznej w kontekście ponadczasowych i tymczasowych trendów. Ale w związku z tym, że zarówno jodełka francuska, jak i węgierska niesamowicie mi się podobają i za każdym razem, kiedy oglądam takie podłogi, zwłaszcza w wykończeniu z jasnego, matowego drewna, czuję szybsze bicie serca. No to musiały się one znaleźć w tym zestawieniu. I tak myślę, że gdybym teraz miała budować swój dom lub też robić w nim na przykład jakiś remont, to te dwa sposoby ułożenia na pewno brałabym pod uwagę, ale wyłącznie w wykończeniu matowym bądź satynowym i wyłącznie w jasnym drewnie, bo uważam, że właśnie takie wykończenie wygląda najbardziej elegancko i też najbardziej szlachetnie. Sama jodełka jest też bardzo ciekawym sposobem ułożenia podłogi, który na pewno stanowi też element dekoracyjny wnętrza. Jest ona ciekawą alternatywą dla prostych, klasycznych desek, które, tak jak już też mówiłam wcześniej, Również niesamowicie mi się podobają. Uważam, że takie podłogi świetnie będą wyglądały w bardzo nowoczesnych wnętrzach, ale także i we wnętrzach o bardziej klasycznej stylistyce. To także jest na tyle uniwersalne rozwiązanie, że z łatwością można dopasować tutaj naprawdę wiele różnych ciekawych rzeczy. Ja jestem bardzo na tak i uważam, że oba sposoby ułożenia tej jodełki wyglądają naprawdę świetnie. Zupełnie tak samo jak w przypadku dodatków w stylistyce wabi-sabi, oszalałam ostatnio na punkcie oświetlenia kinkietowego i uważam, że jest ono naprawdę niedocenionym elementem wystroju wnętrza, który nie dość, że sam w sobie potrafi wyglądać przepięknie, bo umówmy się, lampy potrafią być małymi dziełami sztuki i one także mogą być tą biżuterią dla naszego domu, to jeszcze nadają niesamowity klimat w naszym domu, kiedy są włączone. Potrafią być świetnym uzupełnieniem na przykład galerii ściennej, o której także opowiadałam już w tym odcinku, do którego obejrzenia równie mocno Cię zachęcam i tutaj zostawiam do niego link. Ale także same w sobie mogą pełnić tę ozdobną funkcję. Odnoszę też trochę takie wrażenie, że lampy sufitowe, o ile nie są one zwisające, to często przez wiele osób są pomijane, jeżeli chodzi o wystrój całego wnętrza, no bo nie każdy je w ogóle dostrzega. W przypadku lamp kinkietowych jest to dużo łatwiejsze do zauważenia i też szybciej przyciąga nasz wzrok. Jak dla mnie jest to istny must have świetnie urządzonych i też eleganckich wnętrz. Ten teoretycznie drobny detal potrafi bardzo znacząco podnieść atrakcyjność przestrzeni i uważam, że to rozwiązanie jest naprawdę świetne. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, klikniesz przycisk dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które będą się na nim pojawiały, oraz łapkę w górę pod tym filmem. Fajnie, że tu jesteś. Bardzo dziękuję Ci za Twoją obecność i tak samo bardzo dziękuję Ci za Twoje wsparcie. My oczywiście jak zwykle widzimy się już w przyszłym tygodniu. Tymczasem trzymaj się ciepło, do zobaczenia, cześć!